Jesteśmy w Mikołajkach, jest drugi dzień VI Europejskiego Kongresu Samorządów, którego partnerem jest szczyt klimatyczny TOGETAIR. I w Mikołajkach rozmawiamy z samorządowcami, rozmawiamy właśnie teraz z panem burmistrzem gminy i miasta Proszowice, panem Grzegorzem Cichym, jednocześnie prezesem Unii Miasteczek Polskich. Dzień dobry, panie burmistrzu.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam serdecznie.
Panie burmistrzu, zacznijmy od Proszowic, bo to jednak jest pana gmina. Gmina w otoczeniu Krakowa, jak pan przed chwilą wspomniał, 30 kilometrów od Kościoła Mariackiego. Można powiedzieć, z jednej strony cudowne położenie, a z drugiej strony położenie kłopotliwe, bo wiemy, że Kraków i okolice to problemy z powietrzem.
Tak, również w samym mieście, w Proszowicach też mieliśmy kłopoty z powietrzem. Byliśmy na tej niechlubnej liście WHO 33 miast najbardziej zanieczyszczonych, jeżeli chodzi o powietrze w Europie. To było na początku mojej kadencji jedno z większych wyzwań, jak zacząć działać, co robić, żeby z tej listy zejść. I tych działań jest rzeczywiście sporo. Oczywiście Kraków tu jest wiodący, przodujący, ma bardzo duże możliwości finansowe na to, żeby dopłacać do wymiany kopciuchów, pieców w samym mieście, rozwijać sieć ciepłowniczą, ciepła miejskiego. Natomiast my skupiliśmy się na tym, żeby właśnie wspierać mieszkańców, żeby mieszkańcy mogli otrzymać dotacje na wymianę pieców. I tych pieniędzy do mieszkańców poszło dosyć dużo z różnych programów, między innymi z programu PONE, Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Krakowie, ale również z pieniędzy Urzędu Marszałkowskiego Województwa Małopolskiego. Takie dwa działania na wymianę pieców na ekogroszek i na piece gazowe 441, 442 i 443. Takie działanie z RPO Województwa Małopolskiego było kierowane do naszych mieszkańców. Oprócz tego oczywiście wszelkiego rodzaju wymiany instalacji w naszych obiektach użyteczności publicznej. W kotłowniach, zamiast miałowych kotłownie gazowe, również w kotłowni miejskiej na ten okres przejściowy przedzimia i przedwiośnia też chcemy właśnie zmniejszyć zużycie miału, bo takie jest w tej chwili paliwo używane w tej kotłowni, na rzecz właśnie gazu, żeby w tym okresie, kiedy nie trzeba używać pełnej mocy kotłowni miejskiej, można było wykorzystać gaz. I gaz, również prąd wykorzystywany w naszych obiektach użyteczności publicznej, rozbudowana fotowoltaika, czy różnego rodzaju właśnie klimatyzatory dwufunkcyjne z możliwością nagrzewania, ale i chłodzenia, oparte właśnie na prądzie, nie na emisyjnych źródłach zasilania. I te działania powodują, że my schodzimy coraz niżej na tej liście, no niechlubnej liście, bo tych miast przybyło. Jak zaczęły się robić badania szersze, bardziej powszechne, okazało się, że dużo gorsze powietrze niż w Proszowicach jest na przykład w takich miastach jak, nie wiem, Brzeszcze, czy Rybnik, czy Pszczyna, czy miasta na Śląsku. Generalnie południe Polski ma problem. Tutaj w Mikołajkach się oddycha świetnym, świeżym powietrzem. To są rzeczywiście zielone płuca Polski, natomiast na południu Polski mamy z tym problem. Jako prezes Unii Miasteczek Polskich również nasze gminy, miasta, miasteczka, które są w naszej korporacji, ten problem mają i te wymogi, które są stawiane kolejnymi uchwałami, na przykład sejmików, czy ustawami rządowymi, czy programami ochrony powietrza, powodują, że my musimy coraz więcej tych działań na rzecz poprawy powietrza zwłaszcza podejmować.
Skoro już zaczęliśmy mówić o Unii Miasteczek Polskich, to zapytam w takim razie, jak w tej organizacji, którą pan kieruje, postrzegany jest Zielony Ład i czy ekologia to jest pewien problem, z którym trzeba się uporać, czy to jest właściwie nadzieja na lepsze życie?
Mamy różne samorządy z różnych części Polski i są takie miasta, które na przykład nie mają jeszcze dostępu do sieci gazowej. Na przykład miasto Kowal domaga się tego, żeby ten rozwój sieci gazowej przez Polską Spółkę Gazownictwa następował, no bo bez tego nie ma mowy właśnie o ekologii. Nie każdego będzie stać na ogrzewanie prądem czy innymi formami, pompą ciepła powiedzmy. Więc ten gaz jest niezbędny, ten rozwój infrastruktury jest potrzebny właśnie w naszych miastach, miasteczkach, gdzie właśnie ze względu na małą liczbę mieszkańców i czasami rozproszoną zabudowę albo dalekość od średniego zasilania gazowego, no ta spółka nie rozwijała tej sieci. Są problemy zgłaszane przez mieszkańców naszych miast dotyczące na przykład budynków, w których są lokale komunalne i socjalne. I jako Unia Miasteczek postulowaliśmy przy wysłuchaniach na temat KPO, Krajowego Programu Odbudowy, aby właśnie ująć te budynki, kamienice czy jakieś dawne gminne zabudowania, w których są lokale socjalne i lokale mieszkalne, aby one mogły być objęte możliwością pełnej termomodernizacji z dopłatami rządowymi, bo generalnie jest to dosyć trudne wyzwanie dla samorządów, bo jeżeli ci mieszkańcy na przykład zalegają z opłatami czynszowymi, nie płacą ich, gmina musi pokrywać, no to nie ma z kolei na to, żeby wymieniać te okna, drzwi, ocieplać dach czy ściany. I to był jeden z naszych postulatów jako Unii Miasteczek Polskich, żeby właśnie dedykować dodatkowe pieniądze do renowacji, termomodernizacji budynków, w którym znajdują się lokale socjalne i mieszkania komunalne. Również problemem jest, jeżeli chodzi o Zielony Ład, to co będzie się działo z rolnictwem. W naszej korporacji, w Unii Miasteczek Polskich, są gminy miejsko-wiejskie. Ja mam taki przykład, Proszowice, gdzie to rolnictwo będzie musiało się zmagać z nowymi restrykcjami, nowymi wyzwaniami, normami, które będą narzucane. I teraz jest pytanie, czy ten model rolnictwa, gdzie będziemy odchodzić od gospodarstw rodzinnych, kilkuhektarowych, średnia powierzchnia gospodarstwa w mojej gminie to jest 4,5 hektara, specjalność warzywna, na rzecz dużych powierzchniach farm, gdzie są właśnie masowo produkowane zboża typu kukurydza na przykład, czy rzepak, czy duże hodowle świń, trzody chlewnej, czy krów, czy produkcja mleka, bo w tą stronę niestety idziemy. W ekonomika rolnictwa to powoduje, że właśnie coraz mniej ludzi wiąże jakby swoją przyszłość z rolnictwem. Szukają pracy jednak na umowę o pracę, bo jest to pewne, stałe źródło dochodów, a rolnictwo to jest biznes pod chmurką. Jeżeli dojdą jeszcze do tego nowe wymogi, to ta produkcja rolna będzie na pewno ograniczona. No, podobnie dzieje się w tej chwili, jeżeli chodzi o wymogi sanitarne, weterynaryjne. Już pomijam wszystkie sprawy ASF-u czy grypy ptaków, ale to jest w tym momencie konieczne dostosowanie się do takich wymogów, że niektórzy po prostu rezygnują i przestają mieć już te wszystkie drób, czy zwierzęta, czy krowy. Krowa na wsi zaczyna się pojawiać sporadycznie, to zaczyna się robić rarytas pewnego rodzaju, bo po prostu ekonomika do tego zmusza właścicieli naszych gospodarstw. A więc tutaj ten problem rolnictwa, na pewno jest to spore wyzwanie. Rolnictwo w Zielonym Ładzie, jak będzie kształtowała się ta gospodarka na tych gospodarstwach rodzinnych, niewielkohektarowych.
Dziękujemy bardzo. Naszym gościem był pan Grzegorz Cichy, burmistrz gminy i miasta Proszowice, a także prezes Unii Miasteczek Polskich. Życzymy sukcesów.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam widzów i również zapraszam samorządowców do Unii Miasteczek Polskich.
A my zapraszamy oczywiście na przyszłoroczny szczyt klimatyczny TOGETAIR.